W ten dzień Nikita miał świetny nastrój. Ostatnie projekty, które dostarczył, zostały wysoko ocenione przez właścicieli korporacji i zaproponowano mu awans z szeregowego, choć dobrze opłacanego pracownika, na stanowisko kierownicze. Nikita wyobraził sobie, jak ucieszy się jego żona Lena, gdy się o tym dowie. Ona zawsze mówiła, że na to zasługuje. Teraz ich dochody miały wzrosnąć w geometrycznej progresji. Oznaczało to, że latem będą mogli pojechać na wypoczynek nie nad Morze Czarne, ale nad Morze Śródziemne. Lena od dawna marzyła o podróżowaniu po świecie, a Nikita też chciał zobaczyć inne kraje. Myśląc o urlopie, uśmiechnął się, bo naprawdę na to zasłużył. W ostatnich miesiącach prawie nie spał, ciągle siedział przy komputerze i pracował, pracował, pracował. Dlatego szczególnie ucieszył go fakt, że kierownictwo przyznało mu cały tydzień płatnego urlopu. Nikita postanowił, że najpierw się wyśpi, a potem poświęci cały swój czas żonie, wypełniając go miłością i romantyzmem. Być może teraz nawet zgodzi się, aby mieli dziecko. O tym też należało pomyśleć, bo byli już małżeństwem od trzech lat. Nikita był pewien, że miał wielkie szczęście z żoną. Była prawdziwą, mądrą kobietą, w domu zawsze panował porządek i przytulność, a kolacja, którą przygotowywała, mogłaby wzbudzić zazdrość w każdej restauracji. Nikita dawno zapomniał o czasach, gdy Lena dopiero uczyła się prowadzić gospodarstwo domowe. Wtedy ciągle coś jej się przypalało, potrawy były albo niedogotowane, albo niedosolone, a sprzątanie mogło trwać cały dzień. Ale z czasem nauczyła się przygotowywać prawdziwe kulinarne arcydzieła, a Nikita był zachwycony. Miała jedną wadę, nie umiała oszczędzać, ale starał się z tym pogodzić i pracował coraz więcej, nie odmawiając ani nadgodzin, ani dodatkowych zajęć. Pod wieczór wracał do domu tak zmęczony, że czasem rezygnował z kolacji, po prostu nie mając na to siły. Ale teraz wszystko miało się zmienić i ta myśl tak cieszyła Nikitę, że leciał do domu jak na skrzydłach. Lenuś, jestem w domu! Krzyknął Nikita, zmieniając buty w przedpokoju. Żona nie odpowiedziała, ale w kuchni coś się smażyło i po całym mieszkaniu roznosił się niesamowity zapach, a w sypialni działał odkurzacz. Nikita uśmiechnął się i pośpieszył tam, ale zaledwie wszedł, zatrzymał się w progu. Przed nim stała nieznajoma dziewczyna w fartuchu i chustce, która tak była pochłonięta sprzątaniem w pokoju, że początkowo w ogóle go nie zauważyła. Oj! Dziewczyna przestraszyła się, gdy się odwróciła i wyłączyła odkurzacz. Przepraszam, nie wiedziałam, że pan wróci, kim pani jest? Nikita był zupełnie zdezorientowany, nazywam się Katie. Jestem pańską gosposią i od kiedy, już ponad dwa lata. Tylko Jelena Władimirowna surowo zabrania mi pojawiać się, gdy pan jest w domu, oj. Dziewczyna znowu krzyknęła i pobiegła do kuchni. Nikita poszedł za nią. Katie wyjęła z piekarnika kaczkę z jabłkami, obruszyła ją serwetką, a potem polała czymś i odstawiła na bok. Rozumiem, że to nasza kolacja?
Tak, i jeszcze gołąbki, które pan tak lubi, oraz zupa z soczewicy. Menu zawsze ustala Jelena Władimirowna, na deser. Profiterole, rozumiem. Czyli Katie, przychodzi pani do nas sprzątać i gotować, tak, i jak często, codziennie, oprócz weekendów, naprawdę. A kto gotuje w weekendy? W piątek robię zapasy, które można rozmrozić lub po prostu podgrzać. Ale nie powinnam była o tym mówić, przepraszam. Mam już wszystko gotowe, zaraz tylko schowam odkurzacz i wiadra i pójdę, bo inaczej Jelena Władimirowna będzie bardzo zła. Dziewczyna pobiegła do sypialni, a Nikita znowu poszedł za nią, a jak Lena pani płaci? Co tydzień i ile? Katie podała kwotę. Nie jest to tak dużo, jesteś wspaniałą gospodynią, Katie, i zasługujesz na o wiele więcej. Katie wyjęła kilka grubych banknotów i podała je dziewczynie. No dalej, nie krępuj się, weź. Traktuj to jako premię ode mnie, kropka. Katie po chwili wahania wzięła pieniądze. Dziękuję panu. Pana mąż ma ogromne szczęście. Ja sama nie jestem zamężna. Mieszkam z mamą, ona jest chora. Opiekuję się nią, dlatego musiałam przerwać studia i szukać pracy. Ach tak, niespodziewanie, cóż, Katie, dziękuję jeszcze raz i nie będę pani dłużej zatrzymywać. Tak, tak, po minucie za nią zatrzasnęły się drzwi, a Nikita usiadł w fotelu i zamyślił się. Najbardziej na świecie nienawidził kłamstwa i nie rozumiał, dlaczego Lena wymyśliła takie skomplikowane schematy. Czyż tak trudno nauczyć się prowadzić proste gospodarstwo domowe? Nastrój zaczął mu spadać. No dobrze, niech wszystko robi gosposia, ale po co kłamać? Lena wróciła do domu dopiero po dwóch godzinach i bardzo się zdziwiła. Widząc męża. O, cześć. Dlaczego nie jesteś w pracy? Lena, musimy poważnie porozmawiać, co? Problemy z projektami, wszystko w porządku z projektami, niecierpliwie odpowiedział Nikita, nie chcąc rozmawiać o swojej pracy. Możesz mi pogratulować. Awansowali cię, nie, zwolnili mnie, ostro powiedział Nikita, zamierzając wrócić do początku rozmowy. Ale Lena natychmiast zmieniła wyraz twarzy, słysząc, że został zwolniony. Oszalałeś? Przecież obiecywałeś, że będzie dobrze, że będzie dużo pieniędzy, z czego teraz będziemy żyć? Tak, musimy jeszcze płacić domowej pomocy, więc ty o wszystkim wiedziałaś, ta głupia w końcu dała się złapać. Ja jej przecież kazałam, krzyknęła Lena, po co? Dlaczego mi kłamałaś? A co w tym złego? Tak, mieliśmy gosposię. No a co twoim zdaniem miałam wszystko robić sama? Nie lubię gotować. I też nie lubię sprzątać. Wiesz w ogóle, ile kosztuje mój manicure? Gniewnie powiedziała Lena, ale potem przysunęła się bliżej męża. No, kochanie, nie dąsaj się. To moja wina. Ale przecież tak dobrze nam się żyło.
Wszystko ci odpowiadało. Chodź, pogódźmy się. No, skarbie, wszyscy tak żyją. A na przykład Wiara ma trzy służące. Chociaż męża nie ma. Żyje sobie na pełnej stopie. A ja czym się różnię? Nikita. Powiedz, żartowałeś, że cię zwolnili. Żartowałem, odpowiedział Nikita, chodźmy zjeść kolację, a potem chcę iść spać. Jestem bardzo zmęczony. Lena niechętnie wstała i poszła za nim, zauważając, że nie chce rozmawiać. Była bardzo zła. Wszystko szło tak dobrze, a teraz wszystko przez tę głupią Katię. Przecież mówiła jej, żeby nie pokazywała się Nikicie na oczy. I Nikita też nie jest lepszy. Dlaczego wrócił do domu tak wcześnie? Coś tu jest nie tak. Rano Lena obudziła się i zobaczyła, że Nikita wciąż śpi. Otwierając szeroko oczy, zaczęła go budzić, potrząsając nim, przespałeś się, spóźniłeś się do pracy. Jest już dziesiąta. Nikita, daj mi spokój. Ja nigdzie nie idę, mruknął. Obracając się na drugi bok. Nie chciało mu się wcale wstawać, to była niesamowita przyjemność, spać tak długo. Ale Lena postanowiła nie poddawać się i dowiedzieć się wszystkiego. Lena ponownie podeszła do męża, czy naprawdę straciłeś pracę? Tak, to prawda. Nikita podniósł się, opierając na poduszce i przyciągnął żonę do siebie. Będziesz mnie kochać, choć jestem bez pracy, oszalałeś? Zaczęła się wyrywać i zerwała się z łóżka. I jak teraz będziemy żyć? Dlaczego się tak martwisz? Znajdę inną pracę, kiedy? Zanim umrzemy z głodu. Nie przesadzaj. Na wszelki wypadek mamy oszczędności. Nie, wszystko wybrałam. Co tak patrzysz, nie myślisz, że przez cały ten czas żyliśmy tylko z twojej pensji, ależ skąd? Ty w ogóle nigdzie nie bywasz i nie wiesz, jakie są teraz ceny. Oczywiście, że nie bywam. Cały czas jestem w pracy. Ty już nie masz pracy. Lena wybiegła z pokoju płacząc, a Nikita zmarszczył brwi. Żart się przeciągnął, ale z jakiegoś powodu nie chciał rozwiewać tych wątpliwości Leni. Czy pieniądze są dla niej aż tak ważne? Lena zawsze zarabiał wystarczająco. Dlaczego powinna w nim wątpić? Nagle przeszyła go nieprzyjemna myśl, że jest z nim tylko ze względu na pieniądze. Lena zawsze była czuła i delikatna, gdy obdarowywał ją prezentami. Przekazywał pieniądze na jej kartę, robił niespodzianki. Ale teraz postanowiła, że ma on problemy i jest gotowa go opuścić, a co jeśli zachoruje? Stanie się bezradny. Co wtedy? Nikita wstał i wyszedł do kuchni do żony. Pamiętasz, mówiłem ci wczoraj, że musimy poważnie porozmawiać, więc najpierw powiedz, dlaczego cię zwolnili z pracy? Przerwała mu, za C E O.
Właśnie rozmawiałam z Werką Allynową, powiedziała, że jej Walerka jest teraz na twoim miejscu. Nikita, jestem chory. Wkrótce mogę stać się niezdolny do pracy, niespodziewanie oświadczył Nikita, chcąc zobaczyć jej reakcję, jakiemu pracodawcy potrzebny jest taki pracownik. Oszalałeś? Na C O jesteś chory. To poważna diagnoza. Można to leczyć, ale potrzeba dużo pieniędzy. Liczyłem na nasze oszczędności. Lena usiadła przy stole i rozpłakała się, a Nikita stał nad nią i myślał, że nawet nie przyszło jej do głowy, aby jakoś go wesprzeć, uspokoić. Lena, ty mnie nie zostawisz, prawda? Oczywiście, że nie, wyszeptała, podnosząc do niego zapłakana twarz. Krótki urlop Nikity okazał się zupełnie inny, niż się spodziewał. Leni prawie nigdy nie było w domu, a gdy spędzali czas razem, starała się zająć czymkolwiek, byle tylko nie przebywać blisko niego. Nikicie nawet wydawało się, że czuje do niego odrazę. Teraz odżywiali się wyłącznie pizzą i różnymi zestawami, a pyszne dania przygotowywane przez Katię odeszły w przeszłość. Świątecznego nastroju też nie było. Lena częściej milczała i często płakała, zamykając się w sypialni. Czwartego dnia sekretarka szefa Nikity zadzwoniła i poinformowała, że ten na niego czeka. Nikita szybko się zebrał i wyszedł z domu, nie budząc Leni, jak to zwykle robił. Cały dzień spędził w pracy, a wracając do domu, kupił kwiaty i tort. Znudziła go duszna atmosfera panująca w ich mieszkaniu i Nikita postanowił wyznać Lenie, że to wszystko było tylko nieporozumieniem. Jednak Leni w domu nie było. Nikitę przywitały otwarte drzwiczki pustych szaf, otwarte szkatułki, w których przechowywała swoje złoto, a nawet par drogich obrazów nie było, na ich miejscu pozostały tylko gwoździe. Minęło pół roku. Pewnego dnia, wracając do domu, Nikita zauważył, jak jakaś dziewczyna wyszła na drogę, jakby nie zdając sobie sprawy, że pędzi ku niej samochód. Szybko podbiegł i w ostatniej chwili udało mu się odciągnąć ją do tyłu. Samochód gwałtownie skręcił, hamulce zapiszczały, rozległ się głośny sygnał. Ale Nikita już przyciskał nieznajomą do siebie, stojąc w bezpiecznej odległości od drogi. Co to ma znaczyć? Życie wam się znudziło? Zapytał, nieco się odsuwając i patrząc jej w twarz. Katie! Co wy robicie? Zaczął i dopiero teraz zauważył czarną opaskę na jej głowie. Mamo? Zapytał, wszystko rozumiejąc, dziewczyna skinęła głową. Ona też rozpoznała Nikitę. Teraz, gdy już doszła do siebie, podziękowała mu. Naprawdę nie zauważyłam samochodu. Zamyśliłam się. Byłam właśnie na cmentarzu. Dziś czterdziesty dzień, westchnęła dziewczyna. Bardzo mi przykro.
Katiu. Ale jak to brzmi banalnie, trzeba żyć. Rozumiesz? Pozwól, że cię odwiozę do domu. Nikita wziął ją za rękę i poprowadził chodnikiem do swojego samochodu. Chwileczkę, a co z Eleną Władimirowną? Rozwiedliśmy się. Słuchaj, Katiu, może pójdziemy na spacer? Elena spojrzała na niego i skinęła głową. Powoli kroczyli cienistą aleją, rozmawiając o wszystkim i niczym. Nikicie nawet udało się kilka razy rozbawić Katię. Katia od wczesnego dzieciństwa uwielbiała czytać baśnie o pięknej miłości. W tych historiach opowiadano o dobrym i czułym księciu, który zakochuje się w nieszczęśliwej dziewczynie, która następnie staje się wspaniałą księżniczką. Katia marzyła, by kiedyś przydarzyła się jej podobna historia. Ale czy biedna dziewczyna miała szansę spotkać takiego księcia? Kiedy Katia po raz pierwszy zobaczyła Nikitę, jej serce zaczęło bić szybciej. Ale on był żonaty, a ona tylko tymczasową służącą. Czy mogło być między nimi coś wspólnego? Oczywiście, że nie. Jednak Katia z przyjemnością podziwiała jego portret stojący w ramce na półce w salonie. Za każdym razem, gdy przychodziła do Nikity, ostrożnie dotykała portretu i cicho wzdychała, czując, jak jej serce zamiera z miłości. Następnego dnia po tym, jak Nikita zastał ją w domu, Elena Władimirowna zadzwoniła do niej i grubianiać. Powiedziała, żeby więcej nie przychodziła. Tak więc Nikita pozostał niespełnionym marzeniem Katii. Ale potem los zesłał ich na tę samą drogę. Trzy miesiące później Nikita i Katia złożyli wniosek w Urzędzie Stanu Cywilnego. Nie było wesela, Katia tego nie chciała. Wzięli ślub i wyjechali w podróż poślubną nad Morze Śródziemne. Nikita był szczęśliwy, z Katią było mu tak lekko i naturalnie, że nawet nie mógł w to uwierzyć. Po roku urodził im się pierwszy syn, a dwa lata później córka. Szczęśliwa rodzina spędzała razem dużo czasu, a Nikita cenił każdą minutę spędzoną z nimi. Minęło kilka lat. Pewnego dnia Nikita podjechał pod centrum handlowe, by kupić świąteczne prezenty dla żony i dzieci. Długo wybierał, co im się spodoba, a gdy, obładowany paczkami, kierował się w stronę ruchomych schodów, przypadkowo wpadł na sprzątaczkę. Oj, przepraszam, pośpieszył, by powiedzieć. Odwróciła się, a Nikita zamarł. To była Lena. Nikita, ty, ty taki, a ja myślałam, wymamrotała. Patrzył na nią ze zdziwieniem i nie mógł uwierzyć, że stoi przed nim jego była żona. Przytyła, wyglądała nieco zmęczona i najwyraźniej od dawna zapomniała o drogim manicurze. Widzę, że u ciebie wszystko dobrze, powiedziała. Czyli wyzdrowiałeś i znalazłeś nową pracę. Ja nie chorowałem. I pracuję w tym samym miejscu.
Tylko teraz jestem w zarządzie firmy. A ty? A ja tu, Lena machnęła ręką. Nikita, może spotkamy się? Jestem żonaty i mam dwoje dzieci. Więc wybacz, odsunął się na bok, przepuszczając ludzi, wszedł na stopień i wkrótce zniknął w tłumie. A Lena jeszcze długo stała i patrzyła za nim.